Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Przyszedł czas na cięcie ostatniego drzewa w moim ogrodzie. Tym drzewem jest katalpa w odmianie nana. Jest to drzewo, które co roku tnę jako ostatnie. I w tym odcinku opowiem Wam, jak dbać o katalpę, żeby była taka piękna i taka wielka, jak na tych kadrach. Koniec marca, początek kwietnia to czas na cięcie katalpy, ale jest to również czas na to, żeby zgłaszać się do projektu Wow!Garden. Moi drodzy, do końca kwietnia będziemy przyjmować zgłoszenia do tegorocznej edycji projektu Wow!Garden. W międzyczasie będzie taki odcinek, który Wam opowie, co będzie w tym roku więcej w projekcie Wow!Garden i z kim będziemy się być może widzieć z naszymi partnerami. Ale Wy już pamiętajcie o tym, żeby właśnie wysłać swoje zgłoszenie do tegorocznej edycji projektu Wow!Garden. Katalpa, szczególnie w tej odmianie nana, czyli kulistej, to chyba po hortensji najbardziej popularna roślina w polskich ogrodach. Czy tak jest? No to dajcie znać, czy w swoich ogrodach macie katalpę. Ja w swoim ogrodzie mam tylko jedną. Dlaczego? To w sumie nie wiem. Było miejsce na jedną, posadziłem. Na początku nie byłem przekonany do katalpy w ogóle. Natomiast po tym okresie, kiedy ona u mnie jest, jestem zdecydowanie na tak, jeśli chodzi o katalpę w ogrodzie. Dlaczego? Ponieważ pięknie wygląda. Daje taką formę jednak określoną, kulistą. Późno wypuszcza, co prawda, te liście, ale liście są naprawdę ogromne i bardzo szybko się rozrasta. Zobaczcie, pędy, które są pędami jednorocznymi, mają dużo ponad metr, nawet czasami metr pięćdziesiąt takie pędy potrafią wyrosnąć. A żeby, co zrobić, żeby właśnie tak zadbać o katalpę, żeby pięknie wyrastały jej te pędy, no to już Wam opowiadam. Moja katalpa w tym roku bardzo się rozrosła. Ma mnóstwo takich drobnych gałązek i wszystkie te drobne gałązki na samym początku usuwam. Właściwie usuwam do zera, czyli wycinam przy, przy tej grubszej gałęzi, tak żebym ją najpierw prześwietlił. Później będę szukał tych gałęzi, które są cieńsze od mojego palca i też je właściwie wytnę. I to jest w pierwszej kolejności. Jak dostanę się wyżej, no to opowiem Wam, co dalej robić. Tak przy okazji, to jeśli ktoś nie ma dużo siły, to warto zaopatrzyć się w taki sprzęt, który Wam pomoże. Ja tutaj mam akurat sekator bateryjny i on fantastycznie wycina mi nawet te grubsze gałęzie. Zobaczcie, tu Wam pokażę.
Bez, bez problemu. Ręcznym sekatorem musiałbym użyć więcej siły i to cięcie zawsze nie będzie takie dobre jak właśnie tym elektrycznym, bo ono jest wtedy gładziutkie, szybko się zasklepia. No i to jest oczywiście lepsze dla każdej rośliny. Przy okazji tego, jak wycinam te wszystkie drobne gałęzie, to oglądam całą roślinę. Może się zdarzyć, że jest taka tutaj odnoga, gałązka, która widać, że już jest sucha, ponieważ nie ma tutaj nawet życia. Jak złamiecie gałązkę, to po prostu słychać, że jest wysuszona. I taką gałązkę zdecydowanie wycinamy bardzo krótko przy nasadzie. Słuchajcie, ale tak naprawdę dlaczego tak krótko tniemy tą katalpę? Przede wszystkim, szczególnie w pierwszych trzech, czterech latach, bardzo jest dobrze skracać bardzo te gałęzie, ponieważ w przypadku katalpy ona buduje bazę do swojej korony, czyli wzmacnia te kawałki. Zobaczcie, jakie one tu są już grube. Wzmacnia przez to, że jest bardzo krótko cięta. Te odcinki, gdzie pojawiają się kolejne odrosty, są krótkie i one nabierają tej masy. To jest bardzo istotne, jeśli chcemy właśnie zbudować tą koronę. Druga sprawa, zobaczcie, jeżeli jest gęsto, to te liście, które opadają jesienią, wpadają do środka i trudno jest je wyciągnąć, ale tak naprawdę one troszeczkę przykrywają nam wszystkie te gałęzie, trochę chroniąc od mrozu, jeśli jest duży mróz. Ale jest też coś, co nie wpływa tak dobrze na, na cięcie, w szczególności jeśli te gałęzie, które się pojawiają na naszych odrostach, są bardzo gęsto. I tutaj mam taki przykład, gdzie te odrosty wchodzą jeden w drugi. Ja muszę to teraz prześwietlić, czyli co drugą wycinam, dając powietrze tym gałązkom, które zostają. One wtedy puszczą mi kolejne pędy i znowu będzie pięknie rosła. I w tym przypadku, zobaczcie, mamy raz, dwa, trzy, cztery gałęzie, które są blisko siebie. I tak naprawdę, żeby dać im powietrze, ja powinienem wyciąć i tą, i tą. I tak teraz y, zrobię, żeby rozluźnić trochę to, tą katalpę. Zobaczcie, przycinam, przycinam, o, czyszcząc tutaj. Przez to roz, dałem tutaj trochę światła, powietrza, jeszcze muszę wyciąć tą i wtedy ta katalpa będzie zdecydowanie lepiej rosła.
Słuchajcie, tutaj już jest sekwencja, którą oczyściłem. Za chwilę będę musiał iść na drabinę, żeby wyżej to zrobić, ale pojawia się tutaj od razu pytanie, jak ciąć. Przede wszystkim macie tutaj takie uśpione pąki, je widać, bo one są takie ciemniejsze. Tniemy nad pąkiem około centymetr, żeby nie uszkodzić tego pąku. Po drugie, dlaczego tak krótko tnę? Przede wszystkim dlatego, że chcę uzyskać odpowiedni kształt katalpy, a najważniejsze jest to, żeby nie zostawiać takich bardzo długich odrostów, bo katalpa przyrasta bardzo mocno, więc jeżeli wyrośnie takimi długimi gałązkami z wielkimi liśćmi na pięć metrów, sześć metrów i nie będą wzmocnione te poszczególne elementy, to po prostu Wam się tutaj wyłamie, oderwie się razem z kawałkiem tutaj mm, tego pnia, więc warto jest ciąć krótko, żeby wzmacniać te kawałki, bo wtedy nie będzie takiej możliwości, że ona się wyłamie. To, co mogłem z dołu, to już przyciąłem. Oczywiście katalpy są szczepione na różnych wysokościach. Ja mam wyjątkowo wysoko szczepioną, więc muszę wchodzić na drabinę. Te liście, które były tam wewnątrz, po tym jak zetniecie większość tych gałęzi, one właściwie same wypadają. Zobaczcie, można je tu wyciągnąć i należy je wyciągnąć, żeby one już tutaj raczej nie były, nie śmieciły. Niech ona będzie, ta katalpa tutaj czyściutka, ma dużo powietrza, bo pamiętajcie, że później jak choroby wchodzą, no to między innymi z tego powodu, że tam jest po prostu za mało powietrza, tam jest za ciasno, więc dobrze jest faktycznie wycinać te gałęzie, które, które gdzieś tam do środka rosną, które przeszkadzają. Nie bójcie się, nawet jeżeli to jest jakaś duża odnoga, ona spokojnie później wyrośnie, bo może się okazać, że wcześniej one sobie nie przeszkadzały, no a teraz jak urosły, tak jak w przypadku mam tutaj taką jedną, to muszę się przyjrzeć tutaj, jak ją zrobić. Ona po prostu przeszkadza i dobrze by było ją wyciąć. Uwaga, tnę.
O! Nie wiem, czy ją w ogóle jeszcze wyciągnę stąd, bo ona już, zobaczcie, się tak zakleszczyła, że faktycznie trzeba będzie ją pociąć na kawałki. Ale przez to bardzo prześwietli mi tutaj tą, tą koronę. Słuchajcie, katalpa już właściwie przycięta. Prawdziwe harakiri, czyli wycięcie wszystkiego, co tylko było. W tym roku postanowiłem na takie naprawdę solidne cięcie i prześwietlenie jej. Teraz troszeczkę jeszcze zdmucham trochę tych liści, bo one gdzieś tutaj są osadzone, nie mogę ich wyciągnąć. I jak będę wszystko widział, to powycinam już mniejszym sekatorem te maluszki, które gdzieś tam w środku się e, osadziły i nie jestem w stanie dojść takim większym e, sekatorem. E, Czy wy macie w ogóle w swoich ogrodach katalpę? Już pytałem, ale y, przypominam, dajcie znać, czy jesteście w teamie katalp, czy może jednak nie. Nie zapomnijcie o tym, żeby zasubskrybować kanał, bo nadal widzę, że oglądacie, a nie subskrybujecie. To około dwadzieścia procent osób, które oglądają, subskrybują kanał. Więc y, pamiętajcie o tym. Możecie włączyć również dzwoneczek, wtedy będziecie jako pierwsi dostawać od razu informację o tym, że pojawił się nowy film, a jak już zupełnie byście chcieli e, oglądać te filmy jako pierwsi, to zachęcam do kliknięcia Wesprzyj kanał. Tam ten pierwszy próg powoduje, że macie dostęp do niektórych filmów już nawet e, dwadzieścia cztery godziny wcześniej niż wszyscy inni. Ja zabieram się do sprzątania po, po tym, jak ściąłem katalpę, bo mnóstwo jest gałęzi. E, no i do zobaczenia w kolejnym filmie.